Nie mogę powstrzymać tych łez. Nawet nie wiem, dlaczego płaczę.
Chodź.
Wkurzam się. Przestań ryczeć. Gadam sama do siebie już w głowie.
Nie będę mogła na ciebie patrzeć. <laughs> Maluszku. Czy dobrze. Wero, która tak naprawdę najbardziej liczyła na swojego faceta i była pewna w 100%, no została delikatnie zawiedziona, no i wcale jej się nie dziwię, że tak zareagowała. To Saszka, ty jedziesz, no.
Ugryzłeś czy nie ugryzłeś?
<clears throat> No powiem tak. Troszeczkę inaczej sobie wyobrażałem ten kosmos cały.
Sasza, uśmiechnąłeś się.
<laughs> No i poszliśmy spać.
Mordo. Dobrze.
Było bardzo romantycznie. Na pewno to jest inaczej, jak tam jesteście we dwoje tylko.
Na pewno potrzebowaliśmy takiej nocy. Była wyjątkowa.
Uśmiecham się, jak się budzę.
Znam to uczucie, no. To jest właśnie takie fajne, jak się budzisz koło kogoś i jak na niego patrzysz.
No dobrze, a u mnie sytuacja była taka, że był filmik, jak wrzucam Angelinę do wody, nie? Paula zapytała się Sary, czy nie uważa, że Kamil nie jest zbyt agresywny i czy nie uważa, że uderzyłby kobietę w życiu.
To nie było na miejscu po prostu, tak? Nie można w taki sposób oceniać człowieka. W porządku, wrzuciłem ją do wody, faktycznie powiedziała nie. Zadziałałem po prostu podczas zabawy.
W zabawie, no. Mówiliśmy to.
Zrobiłem źle. Faktycznie wrzuciłem ją w taki sposób, że mogło jej się coś stać, tak? Ale no kurczę, no tekst typu, że wydaje mi się, że mógłby uderzyć kobietę w życiu, nie był na miejscu, moim zdaniem.
Nie, no No nie no.
Ale w łazience, gdzie kamer nie ma, nie bijesz Sarę?
Oj, Sasza.
Paula i Angie mi uświadomiły, że trochę gdzieś tam mogło być na tych filmikach zachowania agresywne i z nim o tym pogadałam. Trochę się wkurzył, że w ogóle było porównywane to, że agresja taka wrzucanie do basenu, a na przykład poniesienie na kobietę ręki, bo to są dwie różne rzeczy. I to go trochę zabolało, więc jakby na chwilę odszedł, powiedział, że musi pobyć sam, no ale później do mnie przyszedł, jeszcze raz pogadaliśmy i ogólnie wszystko jest już teraz okej. Czasami może on nie wie, bo tak samo jak były te tańce, to on też mnie tak zachował wtedy i tak rzucał i on nie, tak nie ma czasami tej świadomości.
Nie ma świadomości może ile faktycznie może mieć siły.
No, czasami się na położę sobie leży. Ja mówię, no ja nie mogę oddychać, nie musisz wstać, przecież on jest wielki, no.
Jak tam ziomuś noc?
Co, no spałem na dworze, no co mam powiedzieć, więcej jest źle. Nie jest dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze, jeśli nie będzie dobrze, to...
Jednak gadaliście wczoraj.
No gadaliśmy, ale wiesz, jakby...
Emocje jeszcze były, wszystko jest.
Emocje, wiesz, ona też...
To ciężko.
Z tego, co się dowiedziałem od niej, to ona liczyła na to, że pogadamy jeszcze, że czekała, aż przyjdę po nią, więc dobrze to zrobiłem, poszedłem.
No tak. Liczyła, no to wiem.
Nic nie zrobię już więcej tak naprawdę, no ona się ma dzisiaj, nie wiem, pomyśleć sobie nad tym, jak chcę do tego podejść i tyle, no.
Potrzebuję teraz swój czas, no.
Czasu nie cofniesz. Robiłeś te rzeczy poza zabawami, nie?
No,
I to jest najgorsze, nie?
No tak, tak.
Obiecałam sobie, że on nie zobaczy ani grama łzy mojej, bo gdzieś tam trochę wewnętrznie mi jest przykro, jestem taka obrzydzona. Wiedziałam o tych niektórych rzeczach, tylko nawet właśnie najlepsze jest to, że na tych filmikach nie było wszystkiego, o czym ja wiedziałam.
Najpierw było tylko to z tym hamakiem, a teraz się okazuje, że ona mu proponowała też, on się zgodził i tak...
Dla niego to była całkowita zabawa. Próbowałam zrozumieć jego stronę, ale na ten moment mu nie wybaczam.
Przede wszystkim nie rób nic na siłę i słuchaj swoich emocji.
4 tygodnie. Czy to ma sens? Czy jemu naprawdę zależy tak, jak on mówi, że mu zależy? Ja pierdolę. Nic nie mogę powstrzymać łez.
Czasami lepiej się zapłakać po prostu.
Też masz. Nie.
Nie wiedziała do końca, komu może tutaj ufać, ale zawsze miała Kubę, żeby z nim o tym pogadać i się zapytać, a teraz już nawet jemu nie może.